To jest najnowsza część Residenta, nie?
Dzień dobry. Dzisiaj nagramy Rezydenta. Tak, nowa część. Epizod, kampanię zagramy. W ogóle wczoraj nagrywałem jeden odcinek. Tylko że oczywiście...
A to się da grać online?
Oczy... No, nie. Nie wiem. A oczywiście mój play musiał tego nie zapisywać, bo po co? Serio, nie zapisał mi odcinka, który miał wlecieć wczoraj.
Ach, tak, tak.
Oczywiście jest Urbanik, pan Michał.
The key must have shook loose when the body fell.
Ty, jednak się zapisało.
It could be anywhere. It's too dark to see.
Ale ten się nie zapisał.
Shine the light around.
Ale się nie zapisał tam, gdzie...
Czemu ty chcesz być nią? Ona nie ma broni.
Czekaj. Bo już to trochę grałem, bo gra mi oczywiście chciała zapisać. Jaka jest ta drabina?
You think it might have snagged on something on the way down?
Drabiny nie widzę. Czekaj. Tu jest drabina, Jezus. To jest... <clears throat>
Są takie duże zombie, czy takie zwyczajne też?
Co?
Takie zombie.
<clears throat> Jezus. Aha.
Co jest?
<clears throat> Jezus.
Ona ci pomaga zabijać, nie?
Tak. Ona uciekła.
You think it might have snagged on something on the way down?
No i oczywiście odcinki będą codziennie o godzinie nie wiadomo której. Kiedy będzie mi się chciało.
To było dobre.
<laughs> No bo skąd ja mam wiedzieć? Czasami mi coś wyleci.
Nie boisz się sobie?
To chodzi ten. Do, y, tutaj byłem jeszcze. Bo mi grę cofło całkiem.
Ty wiesz, gdzie to jest, nie?
You think it might have snagged on something on the way down?
O, muszę iść nią na razie. Ja wiem, gdzie jest ten, bo spadł gościu z kluczem. Tam jest klucz. Tam o.
Tam są zombie na dole pewnie.
I see the key!
No, dobra, teraz.
It's out of reach. Let me try shooting it down.
No dobra, zmień postać. Ja już to trochę grałem. Znaczy, do tego momentu, aż tam zeszłem. Lecimy na Marsa. Okej. A, unik. Husiu. Husiu.
A tu będzie zombie.
No i zaraz dojdę do tego, do tego momentu, gdzie już nie grałem po prostu. <laughs> I nie będę wiedział, co mam zrobić.
A tu będzie teraz gdzieś zombie.
Nie. Tu jeszcze w tej części nie.
No to kurwa bez sensu.
Ale przez całą grę, czy tu teraz?
Czy tu, tu teraz?
A to nie. Bo to jest taki choćby początek.
Co za bydlak.
Gdzie?
Tu leży jakiś...
To jest policjant, który wisiał.
I ty już wiesz, co jest?
Michał, wiesz, że jestem frajer, nie?
Tak.
Aha.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Śmieciu. Shut up!
Czemu ty to zrobiłeś?
Ej, w ogóle był gorszy ten, bo... O fuck. Oh shit. Woo!
Zginiesz, zginiesz, ty zginiesz.
Run. Run.
A oni ją zabiją, tą twoją.
Nie wiem, ale ja uciekam. Też tak wcześniej zrobiłem. No co? Wypadł. Krz. No jak? Ja się, ja się nawet nie mam jak bronić.
Czemu?
Bo ja nie mam amunicji. No uciekaj. Grażynka.
Zamknij te drzwi.
Ta se tu czeko. Ładuj to! A!
No i... Już mnie zjadł. Ja myślałem, że... O, nie żyjesz. Ech, spokojnie, miałem gorzej. Odsuwałem szafkę.
Weź poziom trudności łatwy.
To łatwy.
No.
No dobra, nic, nie chcę panów.
Wytniesz to na filmiku, a potem będzie łatwe i powiesz, że jest trudne.
Miałem tak, że odsuwałem szafkę, po czym mi gościu normalnie na ryj wyleciał.
The key must have shook loose when the body fell. It could be anywhere. It's too dark to see.
Znowu muszę strzelić.
Find the light around.
Jezus.
A weź od początku graj. Od początku.
Po co?
Ale ograj.
To jest początek.
Ale od początku, tak jak był jeszcze ten gość taki ten duży, ten profesor, co oni na obiad tam byli, wiesz o tym.
Can't do this alone.
Jezus. Kciu. Ale to jest początek, to ino poprzechodziłeś parę pokoi, nic się nie dziejąc. Tylko raz ci gościu na ryj wyleciał, to trochę popsrałem porty.
You think it might have snagged on something on the way down?
Aha, w ogóle nie, nie ma pierwszej takiej... Yy, nie ma takiej pierwszej historyjki, bo mi się nie zapisało. Zapisało mi się ta gra tylko i nie mogę się tam jakoś cofnąć, musiałbym całą grę usunąć. A po prostu mi się nie chce.
Claire! I see the key! It's out of reach. Let me try shooting it down.
Zmień się! O. Uwaga, mistrz. Mistrz strzelania.
Masz tylko osiem naboi więcej.
No, potem zdobędę. Ja tam wejdę, zabiorę amunicję i zacznę uciekać.
No. Się zatrzymało. Po drabinie.
Co?
A co się stanie, jak zabiją tą drugą?
Też będzie game over chyba, albo coś. Albo ją potem zabiją.
Ty po prostu weźmiesz amunicję i uciekniesz.
Tak. Wezmę amunicję, się zmieni na tą drugą i po prostu ucieknę. Jeśli będzie trzeba zrobić to, co będzie. Ja jestem youtuberem, który nie żebrał lajki. Powiedziałem. Kurwa, ropę. Zabierz to.
Już?
Jezus, a się jej zesrałem.
Run, Moira! Run!
Ona do nich wyszła.
Czemu ty masz sikierę? Shit, unik. Krzt.
O fuck. Nie jestem kotem w strzelaniu. Krz, krz.
Wiem. Krzysiek.
Turururururu, rururu.
Krzysiek by się wiem.
When is this going to end? Let's double back and try the key.
Kiedy to się wreszcie skończy? Użyć. Jezus. To nie było straszne, ale się zesrałem. Jeszcze chcesz? Nie trafiłem! Idź! Precz!
Ma cztery naboje.
Kurde. Jak mi się to znowu nie nagra, to tą grę sprzedam. No ale plus ten to jest unik. Nawet bez tego mogę unik zrobić. A tu będą naboje prawdopodobnie. Tak, są. No i do tego momentu doszłem. No co się prujesz? No i w tym momencie skończyłem grę. Nie, nie miałem się, miałem się leczyć.
Szybko atakuj go.
Chodź, chodź. No kurde! Nie ma mamo! Krz, unik! Krz.
To ją jak najbardziej boli.
No ty... <laughs>
Co ty robisz?
Nie, wróć. Jak tu się leczyło? Dobra, chyba tak. A nie, to było przeładowanie, dobra. Ja kompletnie nie pamiętam, jak się... A dobra, już wiem. Użyj. Okej, użyłem, co to jest? Amunicja. Dobra, mam amunicję.
A czemu ty nie masz lepszej broni?
Idziemy dalej. Bo mi nie dali.
Bo mi nie dali.
Złodzieje.
Jeżeli idziesz, to już tu byłem.
Ale się chyba muszę cofnąć, bo tam były jakieś drzwi na klucz. Wcześniej. A nie, nie tu. A nie, albo tam? Nie no, chyba tam muszę się całkiem cofnąć, bo tam było jakieś przejście.
To zaś ten, to zaś ten menel.
No kurde! Nie wiem to.
Z tą siekierą.
Unik! Unik! No.
O, tak.
Mam ostatnie dwa naboje.
Ale dużo. Masz nóż?
Miałem.
Z tym nożem nic nie wziąłem, nie? Zwykle.
Będę tą drugą chodził. Ona ma latarkę.
Jaki pisk, gdzie cię... Ej no, czemu ty mnie bijesz? Mam nóż! Uciu, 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 uciu. O, unik! No nie, nie zrobiłem uniku!
To jest dobre.
No to jest bardzo dobre. Husz, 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 husz.
I tak, z nożem. Run. Wyjechałem stamtąd.
O, no, dobrze mówiłem, żeby się cofnąć. O je.
Oh yeah.
Ale mam tylko dwa strzały.
Trudno, ale masz broń.
O, teraz. Góra, dół. Dobra, to dół.
Mosia, chodź tu, Mosia.
No. Czemu się odwróciłaś? No.
Jak, jak
Nie pamiętam, co, jak to się... O, ty mi pomożesz. <laughs> Czemu oni się odwracają? Co tu jeszcze mam zrobić? Halo? Okej.
A spróbuj zestrzelić.
Nie będę marnował amunicji na to, ale chyba muszę. I to okaże się, że to nie strzeli, nie?
I chyba
You need a gun too, Moira.
Dostałem amunicję!
No, I really, really don't.
Potrzebujesz broni.
Sorry, I don't do firearms. Not after what happened.
Shit, I'm sorry. I forgot. Uh, maybe we can find you something else.
No, I'll just be on flashlight duty or something. It's fine.
A nie tu. Liście konopi.
Konopi. Ej, coś tu błyszczy.
I think there's something shiny there.
No co ty nie powiesz?
I can't make it out.
Let me hit it with a knife.
Łom.
Blunt weapon. I can do blunt weapons.
I... Łom, okej. Aha, okej.
To chyba łomem.
Trzeba nie przy... O, dobra, dobrze przeczytałem. Wystarczyło przytrzymać. Coś wyskoczy.
Co to jest?
Nie wiem. Ja dalej nie idę. Nie.
Claire?
<laughs> Nie wciągniecie mnie w to.
You saw that, right?
Mogę się łomem bronić?
Yeah, I saw something.
Bandyto.
A jak ona ci wyskoczy, bo to była chyba pielęgniarka.
To się zesram, Jezus. Co to jest? Nie pokazało mi się, co to było. O.
A tam jest to, patrz. Tego tak, no właśnie.
Wiem.
Naboje do tego.
Do shotguńca.
Weź tysiąc grańca.
Cześć, przeładuję wszystko.
On jest efektywniejszy.
Jak tu będzie to, co myślę.
Nagle latarka wyskakuje, nie? I nie, to jest las.
Wyjście! A nie, jednak nie. Pff.
<laughs> Jeszcze gorsze miejsce.
A mogę tam wrócić?
Nie. A tu jak będą takie złe zombie.
Nie to. Ups, pomyliłem guziki. O, znowu do strzelby. Jezus, ja zaraz będę miał pierdy, pierdyliard. O, zielone. Co jest?
What? Who the fuck is quoting poetry?
Are you afraid? You can tell me. Talk to me.
What are you talking about?
Those bracelets change color in response to fear.
And who exactly are you?
So much suffering.
Nie ma.
You don't even know what to be afraid of yet.
Is she talking to us or at us?
Wiesz, jak to się nagrywa? Dlaczego mi to nic nie mówi?
<laughs> Bo się skupiłem przez, na czytaniu, co one tam mówią.
This looks like a way out.
Mi to wygląda na wyjście.
Ja. O. I ten, a jak to będzie taki wielki zombie i on tu ubierze na głowę.
Ugh, fucking technology.
Może ty się znasz na technologii, Grażyna. Potrzebuję koło zębate.
To jest maszyna do zabijania ludzi.
Oh shit.
<laughs> Nie.
Zamknięte z drugiej strony. Się wypchaj. Jezu, ja tu będę dziesięć godzin łaził,
To też jest maszyna.
żeby zdobyć jedną zębatkę.
Tu może ci ktoś wyskoczy.
A się już skupiłem, że jak że mi ktoś wyskoczy, więc spokojnie. Co to jest?
O nie. Przeczytaj na głos.
Nie lubię czytać na głos, nigdy nie czytam na głos, nawet w szkole nie lubiłem czytać na głos.
Jak, jak, jak otwierasz drzwi, to spinasz brzuch, a ty?
Whoa, that looks comfy.
Ja też. Znaczy nie spinam brzuchu, tylko mam takie, że zaraz mi na pewno coś wyskoczy na łeb.
Yeah, let's take one home.
Look at this machine. There's something stuck in it.
Skrzynia z częściami.
Chyba teraz musisz tam iść.
O, do ulepszania broni. O, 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 to czekaj. Tu trzeba dać dzikie teraz przekaż. I teraz... Yy...
Zmiana, no.
A nie mogę przekazać, dobra, to muszę się zmienić. Hop. Ale czemu nie mogę? Aha. O. No nie, dobrze mam. Tak? Dobra, tak zostawię.
Wiem, że masz strzelbę już, nie?
Dobra, nieważne, potem się tym pobawię.
A strzelba na hita zabija.
Nie wiem.
Ale coś ona ma.
Co to? Yy... A użyję. A nie mogę użyć, bo jestem cały, mam pasek. Wszystko? O, o nie.
Ja się grałem, że tak tam ktoś będzie. Czemu ty grasz w takie gry?
Idźże przodem. No idź. No krz. No krz. No nie, to wal się. Zamknię... A może coś być otwarte z drugiej strony? U, u, Andesandera Poles.
Moira, I'll give you a boost.
No to tamtą.
See if you can climb up.
Okay.
Jezu, ja się zesrałem. Mi tak nagle poszło do góry wszystko. Co tam jest? A. A,
To zostanie na dole tam.
Tu coś wyjdzie. Mogę zejść? Nie mogę zejść.
A jak coś wyjdzie, to rzuć krzykiem.
To się zabije. Ja nie chcę.
Jest!
Claire, this way!
Jest, tu jest ta Grażyna.
Chodź, popatrz się na mnie. Popatrz się na mnie. Dobra, i w tym momencie właśnie skończymy odcinek. Był ze mną Michaś, który się bał całą rundę. Kolejna, kolejny odcinek będzie jutro, nie wiadomo o której godzinie, zależy o której mi się będzie chciało. <clears throat> Czekajcie na więcej, zostawcie łapkę. Ja się żegnam.